In preparation for a final strike on Hillsbrad, the War Chief directs you to begin construction of facilities for the Orcish Armada near the South Shore region. Zul'jin and his trolls, eager to take revenge upon the humans who imprisoned them, have agreed to aid the Horde by supplying axe throwers and destroyers to assist in defending your South Shore operation. A shipyard must be constructed in order to build our wave riders, and you will need much of the black liquid known as oil to build your fleet. Our assault on Hillsbrad cannot begin until your task is completed.
Przygotowując się do ostatecznego ataku na Hillsbrad, wódz wojenny rozkazuje ci rozpocząć budowę obiektów dla armady orków w pobliżu regionu South Shore. Zul'jan i jego trolle, pragnąc zemścić się na ludziach, którzy ich uwięzili, zgodzili się pomóc hordzie, dostarczając miotacze toporów i niszczyciele, aby pomóc w obronie twojej operacji South Shore. <clears throat> Aby zbudować nasze statki do pływania po falach, musimy zbudować stocznię. Do zbudowania floty będziemy potrzebować dużej ilości czarnej cieczy zwanej ropą. Nasz atak na Hillsbrad nie może się rozpocząć, dopóki twoje zadanie nie zostanie ukończone. No właśnie. <clears throat> Całkowicie zapomniałem, że w dwójce już można pływać. Tak, e, mamy statki, mamy tutaj, e, no tak, rzadko się zdarza, żeby tak było. Mm. Jest parę R T S-ów, gdzie mamy jednostki i naziemne, i, i wodne. Eee, no i tutaj je mamy, więc musimy, no i teraz już wiem, co to jest ta, ta kropelka, to była ropa, yy, którą musimy zbierać. Nie wiem tylko, z czego ona wypada, skąd się ją zbiera, w jaki sposób się zbiera, ale chyba shipyard jest potrzebny, żeby można ją wydobywać, <clears throat> ale zaraz wszystkiego się dowiemy. Yy, więc, o, owieczka.
Dabu. Zogdoloktar. Dabu. Zug zug.
Zog, zog.
Zug zug. Dabu.
Ja wiem, co to są za owieczki.
Skobu. Loktar.
Elfy potem takie owieczki mogą zamieniać przeciwnika, magowie.
Skobu. Loktar.
A w zasadzie to czarodziejki elfie.
Dabu. Dabu.
<coughs> No, ale kamery nie włączyłem. Także witam Was w kamerze.
Work complete.
O kurczę. I teraz się zagapiłem. I przez to zginąłem, a to źle wróży. Dobrze, baraki. Lumber mill będzie potrzebny, żeby budować te trolla. Pion. Pionów nie ma tyle kasy. <clears throat> Mam nadzieję, że tamte jednostki nie podejdą do mnie. Bo na tym by mi się moja misja skończyła. Ile ten pion kosztuje? Cztery stówki. <clears throat> Aha, bo to, to dobrze. A, i mam dwa tysiące, dlatego mogę wybudować shipyard. Tak to wygląda. Bo tutaj mamy ropę. <clears throat> A, i tu mamy jeszcze coś.
Arg? I would love to. I would love to.
Eee, a tak. Okej. Będę musiał się tutaj do, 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 do co? Doszkolić. <laughs> Jak to wszystko działa.
Work complete.
Bo kompletnie tego nie pamiętam.
Zug zug. Ready to work.
Ready to work. No to biegaj.
Dabu.
Dabu. Biegaj, biegaj, bo potrzebuję więcej kasiurki, żeby więcej pionów, żeby mogły zbierać też drewno i żeby budować kolejne budynki.
Ready to work.
Ready to work.
Dabu.
So to double.
Ready to work.
Ready to work.
Dabu.
Double. Nie. A przy okazji, jak tutaj na razie tylko się buduje, to bardzo, ale to bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy klikają lajka, subskrybują kanał, piszą jakiś komentarz. Naprawdę bardzo, bardzo Wam za to wszystko dziękuję.
Ready to work.
Eee, I proszę o więcej, więcej, więcej. Tak, bo, bo fajnie jest, jak mamy jakąś też
Dabu. Dabu.
możliwość pisania ze sobą. To bardziej mi chodzi o komentarze, bo to fajnie, fajnie, że piszecie. Czasem ciekawe rzeczy się można dowiedzieć.
A czasem ja mogę pomóc. A z chęcią pomagam. Zawsze. Mm. Dobra, lecimy z tym. Jeszcze lumber i potem trolle. No myślę, że nie będę tych zwykłych gruntów sobie budować, tylko trolle. No, bo mamy grunta, grunt i, i train, troll, tak, trolle, axe, axe power.
Ready to work.
Dobra, lumber. Build, lumber. O, i tutaj chyba oni będą te drzewo nosić już do tego lumber, nie? Dobra, owieczka, spadaj.
Zug zug.
Zag, zag. Tak mi się wydaje, że w tej części chyba tak było. Poza tym można budować town hall, widzicie. Grid hall dokładnie to się nazywa. Nie town hall, town hall to w, innej, <laughs> w innych R T S-ach. No ale, ale jest. Dobra, tak parę troli, tutaj przejść tą mapę, a reszta tu niech sobie tutaj wszystko już się zbiera. No z kasirką ładnie leci. Jeszcze tylko drewno. Może po prostu przerzucę kogoś do drewna. Albo nie. Na razie po prostu ten niech sobie łazi. Eee, dobra. Czy tu można? Nie. Tu w tej części też jeszcze nie ma możliwości wybierania sobie, gdzie się pojawiają jednostki. Czyli będą się pojawiały obok budynku. Tururut. Hmm. Nie popatrzyłem, ale nie, z tym drewnem jednak nie chodzą tutaj, tylko chodzą tutaj. Czyli jednak to nie w tej części. A nie, chodzą. Czyli jednak w tej części. Ten może miał bliżej po prostu tutaj, dlatego poszedł tutaj, a nie tam.
Work complete.
Bo oni chodzą tam, gdzie mają bliżej, nie? Tak to działa. Work complete. Co ja skończyłem za robotę? A, more farms. Mm-hmm. Dobra, to wezmę tego ze złota jakiegoś, bo... <clears throat>
Zug Dabu.
Może tak powiem, złota mam dosyć sporo, a drewno trzeba nadgonić.
Loktar.
Tu, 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 tu.
Work complete. Lord Hook. Zug Zug. Zug Zug.
Albo wybuduję jeszcze jedną farmę.
Loktar.
Więcej raczej nie będę potrzebował, no ale e, nie wiem, ile tutaj będę musiał budować jednostek. Tutaj jedna farma nie daje dużo, bo to z tego co widzę cztery, budyn-, cztery jednostki więcej mogę mieć, więc a na wyspie jestem z tego co widzę, bo tu jest woda też, więc podejrzewam, że to jest wyspa.
Neutral here. Neutral here. Work complete. Dabu.
Hmm.
Neutral here. Jukami.
Dziukami? Dobra, za chwilę będę musiał sobie... A wezmę sobie już.
Dabu. Loktar.
Jak to można? A, tak to się robi.
Neutral here. Loktar.
Loktar.
Joantax. You the boss, you the boss.
Dobra, idziemy tutaj, bo tu mnie zabili. <clears throat> Trzeba się im odwdzięczyć. I pokazać, kto tu rządzi.
All right. All right.
Właśnie po to budujemy shipyard, żeby przenieść się na inną wyspę, na wyspę ludzi, aby się im odwdzięczyć za to, że ich zniewolili.
You the boss. Okay. All right. You the boss. Okay. You the boss. Okay. Okay. All right. You the boss. Okay. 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 You the boss. All right.
The boss.
Okay. You the boss.
Okej. The boss, okej.
Okay. All right. Okay. All right. You the boss.
Okay. Ci ludzie są nawet silni, te, te trolle dosyć tak...
All right. All right. All right. All right. Okay.
Ani nie biją jakoś specjalnie mocno, pomimo że ich ulepszyłem.
All right. You the boss. Okay. All right.
Spodziewałem się, że będą silniejsi.
Work complete.
Work complete, no i pięknie. Build oil tanker.
Neutral here. Jukami. All right. Done building ships.
Joantax.
Yes, Captain.
Mm, Mm.
Ahoy!
No i za chwilę misja będzie gotowa. Troszeczkę dłużej to poszło tutaj.
What you wanna kill?
Z tego co wiem. Chyba że to jest y, tylko pierwsza część, bo nie wiem, czy tutaj też tak jest, że po prostu trzeba zrobić i tyle. Czy tu też, y, bo w niektórych y, grach było tak, mm, że misja była podzielona i jak się zrobiło pewną część mis-, y, misji, potem się dostawało kolejne cele. Ale podejrzewam, że tutaj chyba nie. Więc jak wybuduje się ten budynek, to mamy misję zrobioną. Nic więcej tutaj do zrobienia nie ma, bo już nie ma z kim się bić. Co najwyżej można wejść na statek chyba, tak? Nie? Nie można? Stand ground, patrol, tak, stop, move. Czyli nie. Nie ma statku. Build destroyer, to jest niszczyciel. Mm. Destroy that can attack sea, air and land units.
Work complete.
A, bo to jeszcze są latające jednostki. No dobrze, build a shipyard, build your oil platforms. No mam. No i co?
Arg! Ahoy! You're the captain.
Czy ja coś jeszcze mam? Aha, może mam wybudować więcej jednostek pływających i tutaj coś zniszczyć. Ale tu nic nie ma. Tu mam tylko wybudować shipyard, build of four oil platforms. Aha. O kurczę, cztery platformy.
Yes, Captain. I You're the captain. You're the captain. Arg!
No to muszę jeszcze tutaj poszukać platformy.
You're the captain. I would love building ship. Ahoy! You're the captain. Ahoy!
A podejrzewam, że tutaj na coś się natknę.
Yes, Captain. Ahoy! I matey. Yes, Captain.
A, czekajcie, bo to tak.
Chukami.
Jedynka, dwójka, trójka, żeby mieć wszystko pod kontrolą.
Arg. Yes, Captain. I would love to. Chukami. Ahoy! Ahoy! You're the captain. You're the captain. You're the captain.
Gdzie tu mamy kolejne platformy?
You're the captain. You're the captain.
Gdzie jest olej?
Ahoy! Chukami. You the boss.
O nie, wy tutaj zostańcie.
All right. I matey.
Trójka i dwójka.
Ahoy! Yes, I Captain. Would love to. I would love to. I matey.
<clears throat> To z drugiej strony wyspy są pewnie.
I would love to. I would love to.
Bo tutaj nic nie ma.
I would love to. I matey. Yes, you're the captain. Yes, I would love to. Ahoy! Ahoy! I would love to.
O, tutaj jest, więc tu można budować.
Ahoy! You're the captain. Yes, Captain. Ahoy! Arg! I would love to. I would love to. Ahoy! Ahoy!
O, tu jest jakaś wyspa.
I would love to. Ahoy! We're being ahoy! You're the captain.
O kurczę, i tu mamy jeszcze jakieś jednostki.
I would love to.
Dobra, bijemy to.
Ahoy!
Ahoy!
No to jak nic, trzeba wybudować tu jeszcze parę jednostek atakujących.
Yes, Captain.
<clears throat> Mhm. Dobra, coś czuję, że jak przyjdzie tutaj walczyć i niszczyć budynki, to będzie to trwało wieki.
Done building ship. Yes, Captain. You're the captain.
Co prawda nie mam tutaj nic niszczyć, nie? Ale <clears throat> jak już tu jestem,
Work complete.
to z chęcią to zrobię.
Yes, Ahoy. Captain. You're the captain. Arg? We're being attacked.
Turbina, tak, no i mamy problem.
Ahoy! You're the captain. I would love to. Ahoy! Ahoy! I would love You're the captain. I would You're the captain. I would love You're the captain. Building ship. You're the captain. We're being attacked.
Uuu, brak oleju.
Yes, Captain. I would love to.
Coś tak czułem, że to byłoby zbyt proste.
I matey.
Dobra, nie mogę tego tak zostawić, ee, więc pierwsza lekcja za nami.
I matey.
Mm.
Ahoy! I matey. I would love to. I would love to. Huh? Loktar. Swobu. Dabu.
<clears throat> Czyli do tych statków potrzebuję ropę, a do tych, co zdobywają ropę, nie. No i to w sumie ma sens, no ale
Done building ship.
czemu on aż tam popłynął? <clears throat>
Yes, Captain. I would love to.
Stąd zbieraj. Też. Masz mi stąd zbierać. Po co tak daleko pływać? Póki tutaj jest ropa, to stąd zbieramy. <clears throat>
Yes, Captain. I would love to.
siedemset ropy. O kurczę, jakie to ma tutaj wymagania. A po ile wpada? Po setkę? Tak, po setce wozi. Dobrze, <laughs> nie ma tragedii, ale, ale powiem wam, no siedemset ropy jest potrzebne, żeby wbudować. <clears throat> No to trochę poczekamy, zanim będę miał flotę godną rozwalenia tamtej floty. <laughs>
Yes, I would love to.
Bo muszę ich mieć przynajmniej z sześć, tak mi się wydaje. No tam było ich cztery chyba były statki. Nie wiem, czy jeden mi się udało zatopić, czy nie. Bo niestety szybko tutaj się przebierałem, żeby ten statek mógł tutaj wrócić.
Done building ship. Yes, Captain. You're the captain.
Dobra, w zasadzie to mogę więcej tych shipyard, tych, yy, wytre-, wytrenować tych wszystkich łódek. Jak sobie też tutaj w razie czego pływają. No bo na tej trasie więcej niż dwie to nie ma sensu, z tego co widzę.
Done building ship. I matey. I would love to.
<clears throat> A na to nie potrzebuję ropy, więc yy, im szybciej ropę będę zdobywał, tym lepiej. Tutaj mam kolejny punkt, który muszę wybudować.
Done building ship.
Będzie trzeci, a czwarty będzie tutaj, jak rozwalę to.
Arg. I would love to.
<clears throat> Uuu, tu farmy są potrzebne też. <laughs>
Itok. Damu. Zug zug.
Zag, zag. No to tak, teraz te misje będą dużo dłuższe, bo <clears throat> raz trzeba rozbudować sobie naziemne wszystkie jednostki, potem na wodzie. No to będzie co robić. A później jeszcze są latające, z tego co kojarzę.
Work complete.
Bo tu było wspomniane o latających i tak coś kojarzę, że były misje też latające yy, od goblinów chyba. Nie wiem, czy tutaj w dwójce się też pojawiały gobliny, bo naprawdę nie pamiętam. Tak dawno temu grałem w dwójkę, że nie pamiętam tutaj tych jednostek w ogóle.
Klortuk.
More trees? O kurczę.
Zug zug.
Mamy problemy z drzewem. Zaraz się okaże, że w ogóle drzewa nie mam. A, tu jeszcze jest drzewo. Uff. Już się przestraszyłem, że nie będę miał wystarczającej ilości drzewa, żeby to wybudować wszystko. Chop more trees. Ile to kosztuje? trzysta pięćdziesiąt drzew.
Who do you want me kill? Tax? Okay. Dabu. Zug zug. Klortuk. Klortuk.
Mm.
Loktar. Swobu. Swobu. Loktar.
Dobra, tymi, jak trzeci się wybuduje, spróbuję tam podpłynąć e, od tej strony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <clears throat> Z drugiej strony bym jednak może nie ryzykował za bardzo.
Done building ship.
Znaczy podpłynąć podpłynę, zobaczymy, co z tego będzie.
Yes, Captain. You're the captain. Yes, Captain. I would love to. Ahoy!
Mm, ale nie będę się tutaj jakby angażował w walkę, jeżeli będzie więcej jednostek.
Ahoy! I would love to. Ahoy!
Po prostu spróbuję uciec.
Ahoy! Ahoy! I would love to.
Hmm.
You're the captain. You're the captain. I would love to. Ahoy! Ahoy! Being attacked!
Okej, takie pojedyncze statki spoko, to będę sobie rozwalał.
I would love to. Ahoy! You're the captain. Ahoy! Ahoy! I would love to. You're the captain. I would love to.
Okej, mam nadzieję, że nie zatopi.
You're the captain.
Yippee.
Ahoy! Ahoy! I would love to.
Dobra, nie, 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 tam nie.
Ahoy! You're the captain.
Tam nie. Dobra, zabieram jeden ze statków
Yes, You're the captain. I would love to.
do budowy tutaj.
Ahoy!
Już bliżej. Potem tylko jednego jeszcze będzie trzeba zniszczyć.
Yes, Ahoy. Captain. I would love to. I would love to. Ahoy! Done building ship. Yes, Captain.
Ahoy!
No i świetnie.
Yes, Captain. You're the captain. Ahoy! Yes, Captain. I would love to. I would love to. I would love to. I would love to. Ahoy! We're being attacked! I would love to. Ahoy!
Zniszczyć wszystko, zniszczyć tutaj. Ci ludzie nie mają prawa żyć. Próbowali mnie zniewolić.
Work complete.
Work complete. No i świetnie. Tu się wybuduje i misja za nami. E, dobrze. Jakoś poszło. Czyli teraz muszę mieć na uwadze, że jest więcej rzeczy do zrobienia. Dużo więcej niż w jedynce. <clears throat> Ale tak.
Ahoy!
Ahoj.
You're the captain.
Dobra, za daleko.
Ahoy!
O.
Ahoy!
<clears throat>
We're being attacked! You're the captain. I would love to. Ahoy! Work complete.
Work complete. Victory? Tak jest. Victory. Mamy misję za nami. Także super. dwadzieścia siedem minut, więc teraz już te misje będą tylko coraz dłuższe z tego, co mi się widzi. Chciałbym, żeby one nie trwały dłużej niż pół godziny, no ale mm, nadal będę robił tak, jak robiłem, czyli jeden odcinek i jedna misja. Nieważne, jakie to będzie długie, więc tego się będę trzymał. I oby się nie zdarzyło, żeby były te misje tak dużo, które będę miał około godziny, bo w poprzedniej wersji Warcrafta tam się zdarzyły takie. Na pewno w, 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 w ludziach dwie, które miały pół godzinie, a w orkach nie pamiętam, ale też chyba jedna przynajmniej była, która miała godzinę, pozostałe były już takie w miarę normalne. Więc liczę, że tutaj tak będzie bardzo podobnie, że będę w pół godziny się mniej więcej yy, kończył dane misje. Dobrze, wielkie dzięki, że oglądaliście, za lajki, za subskrypcje też bardzo Wam dziękuję, to co już mówiłem, i komentarze. No i zapraszam już do następnego odcinka. Do zobaczenia i cześć.